Dzień dobry Państwu. Odgrzewam trochę tego, ten temat malucha. Postanowiłem zająć się nim teraz przed zimą. Wstępnie już, proszę Państwa, rozmawiałem z kolegą Piotrem, lakiernikiem. Niewykluczone, że jeszcze przed zimą to auto no, zająłby się nim. Więc może na wiosnę byłby już gotowy. Jak widzicie, sporo się już na nim dzieje, coraz więcej. Suchy chleb dla konia w środku. No tu jeszcze, jeszcze trochę progów jest, przynajmniej z tej strony. Ech, najfajniej tutaj ten przód sobie wrasta. On już się łączy z naturą bardzo mocno. Zderzaki wyblakłe już całkiem. Tutaj chyba antena była. Wchodzi już po, po, powoli, widzicie, w ziemię. Zaraz spróbuję zajrzeć tutaj od spodu. Jak widzicie, samo zło tutaj jest niestety. Dziura już tu wyczuwalna nawet palcem. No nie ma go od spodu. W ogóle. Ale już się orientowałem, że podłoga w sumie jest dostępna. O, tu zobaczcie, jaki piękny mech się pojawił. Kiedyś lampa widać była taśmą e, przytwierdzona. Rocznik, jeśli dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąty dziewiąty. Tak, tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć. Pod szybie. Może do uratowania. A może nie. Się zobaczy. No dobra, nie ma co przedłużać. Kibicujcie mi, żeby to się udało. Teraz przed tą zimą. Może coś jeszcze z niego będzie. Albo przynajmniej schowamy go pod dach. Naklejka motokroniki już się oderwała niestety.
Jeszcze dogrywam kolegę Kitka. On się tutaj ładnie pręży przy maluchu. No i co, nie boisz się? A boisz się.